Pewien 66-letni emerytowany nauczyciel z Derby w Anglii z dumą ogłosił, że jest najbardziej płodnym dawcą spermy. Facet uważa się za super spermena. Dzień dobry, witam w programie Ten Bryndal. Wiele osób pyta mnie o to miejsce, gdzie nagrywamy. Jest to antykwarnia na ulicy Hożej. A dlaczego na ulicy Hożej? Bo Hoża jest magiczna. Wiedział o tym Jerzy Pilch, który mieszkał tu dwie klatki obok i w dzienniku opisał tak Hożą. Od kiedy zostało mi dane, uwielbiam moje miejsce na Hożej. Jednak nigdy dotąd nie oddychałem tu tak głęboko. Nigdy jeszcze tak zachłannie nie słuchałem tu muzyki. Nigdy jeszcze tak uważnie nie czytałem tu klasyki. Nigdy jeszcze z takim rozmachem tu nie pisałem. Nigdy jeszcze tak czule, tak intensywnie, tak definitywnie, etc., etc., albo jak mawiał Andrzej Wantuła, i tam dalej, i tam dalej, i tam dalej, a na Hożą blisko. I dlatego mój program jest właśnie zlokalizowany na ulicy Hożej. Zaczynamy program Ten Bryndal. A muzyką, która będzie nam dzisiaj towarzyszyła, jest twórczość zespołu, dla którego piszę od wielu lat teksty. Poparzeni kawą 3 to taka grupa fajnych kolesi, którzy pili z niejednej konewki i którzy jedli z niejednej doniczkowej ziemi. <laughs> Także wspólnie przemierzamy kraj w tę i z powrotem, grając koncerty. I proszę Państwa, zaczynamy od muzycznego akcentu. Płyta, o tak jest, bardzo dobry początek. Przestań, kochanie, ciągle mi grozisz, że życie sobie ze mną ułożysz. Tak brzmi pierwsza piosenka z tej płyty, a my przechodzimy w ten radosny sposób do cyklicznego punktu mojego programu, czyli Tydzień z Bani. Poniedziałek. Ostatnią konkurencją na rozgrywanych w Pekinie Igrzyskach Olimpijskich było lepienie bałwana. Ekipy dostawały zaspy śnieżne, każdy dostał taką samą zaspę śnieżną i mieli ulepić bałwana zgodnie z wymaganiami określonymi w regulaminie. Polacy, jak wiadomo, w tych igrzyskach nie brylowali i sądzono, że ta konkurencja ostatnia będzie koronna dla naszego zespołu. Sądząc po tym chociażby, ilu bałwanów się pokazuje w polskich mediach. Niestety nasz bałwan przerósł wszelkie wyobrażenia. Sędziowie nie mogli się z tym poradzić i nas zdyskwalifikowali. Warto podkreślić, że nie byli to sędziowie z TSUE.
Nie chcesz już przychodzić do mnie,
Wtorek. W Japonii opracowano aplikację, którą można sprowadzić do krótkiego stwierdzenia. Samo się zrobi. Otóż skomplikowana aparatura wychwytuje nasze fale mózgowe, następuje transkrypcja na algorytmy i to, o czym śnimy, o czym myślimy, o czym marzymy, nagle staje się faktem, znaczy faktem medialnym, bo wszystko jest w obrazku i możemy przeżywać nasze marzenia wirtualnie. Taka aplikacja już wprowadzana jest w Japonii. Ona spowoduje, no, że ludzie będą bardziej szczęśliwsi, bo nie będą gnali setki tysięcy kilometrów, żeby coś przeżyć, tylko sobie będą leżeć i będą wiedzieli, że mają czym zaimponować ludziom na Facebooku na przykład. Podobno w cały projekt zamieszany jest pan Sasin. Środa. Pewien 66-letni emerytowany nauczyciel z Derby w Anglii z dumą ogłosił, że jest najbardziej płodnym dawcą spermy. Wysokie o sobie mniemanie opiera na fakcie, że za pomocą jego działalności, można tak powiedzieć, narodziło się już 129 dzieci. 9 jest w drodze. Także facet uważa się za super spermena. Nie wytrzymała tego jego żona, wyprowadziła się z domów, bo mówiła, że nie może pozwolić, żeby dochodziło w jej domu do takich rękoczynów. Facet jednak jest dumny, ogłasza się w internecie, a ja się zastanawiam, gdyby on był Polakiem i był u nas i rozliczał się tutaj z podatków i w ogóle mógł korzystać z ulg, czy by mu przysługiwało 500+ za te 129 dzieci? Niezła kasa.
Przyszłość. Myśli się dławią w bezruchu głupią.
Czwartek. W Kolumbii prezes pewnego klubu piłkarskiego kupił, korzystając z okienka transferowego, jednego z najlepszych piłkarzy, który nie dość, że miał wyśmienitą technikę, był niesamowitym snajperem, to jeszcze miał dużo followersów na portalach społecznościowych. Ludzie oglądali, jak pierze kalesony, jak myje zęby, jak leży na łóżku i ogląda telewizję. Miliony ludzi obserwowało tego piłkarza. Prezes pomyślał więc, że większą kasę zarobi na nim, gdy będzie objeżdżał z nim po miastach i będzie po prostu pokazywał piłkarza, niemalże w złotej klatce chciał go pokazywać. Wynajął największe miejsca widowiskowe w Kolumbii. Bilety sprzedawały się na pniu. Piłkarz wychodził na scenę i na przykład mówił o tym, jak robi jajecznicę, potem mówił, jak kupuje buty w sklepie, co trzeba robić, żeby naprawić pralkę, gdzie kupić fajne aplikacje. Po prostu taka rozmowa z piłkarzem. I prezes więcej na tym zarobił, niż by ten piłkarz miał grać w meczach jego drużyny, szczerze mówiąc. Ciekaw jestem, czy u nas kiedykolwiek dojdzie do sytuacji, że będziemy obwozić naszego nie piłkarza, ale tym razem prezesa i czy będzie on mógł cokolwiek ludziom powiedzieć.
To jest depresja, mówię ci
Piątek. Na początku nie chciałem o tym mówić, żeby ktoś nie pomyślał, że to, i tutaj przepraszam za wyrażenie, gówniany program, ale to jest życie. Naukowcy, i tu jest naprawdę, to jest rzeczywiście taka historia, naukowcy ze Stanford School of Medicine wymyślili high-tech muszlę klozetową, SEDES, która za pomocą kamer potrafi rozpoznać, i tu znowu przepraszam za wyrażenie, tyłki ludzi. Pomaga to na przykład w systematycznym badaniu ludzi, tego, co z siebie wydalamy. Wiem, że to może być, niektórzy mogą przy tym na przykład teraz spożywać coś i to jest niesmaczne, ale takie jest życie. A to się z kolei wiąże z inną historią, bo takie kamery mogą też wychwycić, co kto wrzuca do toalety. I tutaj, kochani, jest inna historia. Otóż ukazała się książka opisująca prezydenturę Donalda Trumpa. Otóż autorka uważa, że Trump wrzucał niektóre papiery do toalety. Do tego stopnia często to robił, że musiał być wezwany prezydencki hydraulik, żeby odblokować te rury. Już widzę, jakby u nas zainstalowano w Sejmie takie kamery i byśmy teraz po aferze mailowej Dworczyka mieli aferę sejmowego hydraulika. Sobota. W związku z tym, co się dzieje na świecie, dzisiaj Oksana Zabużko, jedna z najlepszych pisarek ukraińskich. Każdy musi przeczytać badania terenowe nad ukraińskim seksem, znakomita książka. A ja mam dla was fragment z jej książki Planeta Piołun. 15 maja 2014 roku szłam przez warszawską Starówkę i drżałam jak z chłodu. Było piękne, słoneczne popołudnie. Koło katedry Świętego Jana uliczni muzykanci grali jakąś przyjemną melodię. Wokół śmiali się zakochani, nawoływali turyści, przemykały na rolkach nastolatki z lodami. A ja patrzyłam na ten miły, przytulny, nieskończenie domowy świat stołecznego śródmieścia, jak przez ścianę łez. Na Donbasie rosyjscy najemnicy już wyłapywali ludzi na ulicach i rozcinali im brzuchy za ukraińską flagą. Pierwsi przedstawiciele europejskiej prawicy, którzy poparli rosyjską aneksję Krymu, lada chwila mieli wygrać wybory do Parlamentu Europejskiego. Ja sama przyjechałam do Warszawy, w tamtych tygodniach jeździłam wołać w głos ze wszelkich międzynarodowych trybun. I w tym momencie kończę ten wstęp, ponieważ chciałbym Was zachęcić do przeczytania tej książki, chociażby po to, żebyście wiedzieli, jak to powinno bliskie być naszemu sercu, jak to ważne jest dla nas, by wspierać ludzi, którzy mieszkają w Ukrainie.
Specjalnie powiedziałem w Ukrainie. Także zapraszam Was chociażby do antykwariatu na Hożej, by zakupić tę książkę i przeczytać znakomitą Oksanę Zabużko. Niedziela. W niedzielę zawsze jestem na tyle twórczy, że coś napiszę. Tym razem napisałem to na komórce. Noc, serial, deszcz, pies, okno, rower, joint, kumpel, gest, bar, dziwka, powieść, gwóźdź, kosmos, strach, wiatr, rzeka, wódka, nóż, miasto, piach, krew, plama, trutka. Miś, serce, żal, pot, kebab, brama, ból, język, stal, seks, tramwaj, blamaż, krzyż, brzytwa, brud, blok, sąsiad, gorycz, klops, matka, chłód, rap, dżinsy, poryw. Krzyk, smartfon, biust, koń, bezkres, walka, tłuszcz, kłamstwo, gust, pył, Gocław, sarkazm, wkurw, balet, kicz, brzuch, dziewczę, głębia, Bóg, baton, nic, wzwód, praca, menda. Sznur, skowyt, ja, lud, wiara, powiat, sens, życie ma, póki są słowa. To był wierszyk pod tytułem Sen. Program się nazywa Ten Bryndal. Sen Bryndal też mógłby się nazywać ten program. Zapraszam Was do subskrybowania tego programu, który powinien wzbogacić Waszą duszę i dać wytchnienie w codziennych troskach.
Друзья все валят за границу, а я, наверное, остаюсь.